Chaber driakiewnik to roślina o największej miododajności wśród krajowych gatunków chabrów. Jest rośliną wieloletnią rosnącą na miedzach, poboczach dróg i, i w zaroślach. Kwitnie niezawodnie co roku od przełomu wiosny i lata. Ostatnie kwiatostany pojawiają się jeszcze w sierpniu. Rozrośnięte kępy liczą nawet sto kwiatostanów. Driakiewnik jest cennym pożytkiem wśród dziko rosnących roślin miododajnych. Jego kwiaty są licznie oblatywane przez pszczoły miodne oraz trzmiele i pszczoły samotnice. Driakiewnika spotykamy niemal wyłącznie jako roślinę dziko rosnącą. Pomimo wielu kwiatostanów wydaje niewiele nasion, które trudno zebrać. Jego nasiona mają ciemną barwę i należą do największych wśród chabrów. Uprawa driakiewnika wymaga wielu lat, aby roślina rozrosła się. Kilka główek kwiatostanowych pojawia się dopiero po trzech latach od posadzenia. Driakiewnika warto chronić, gdy pojawi się w naszym otoczeniu, szczególnie przed koszeniem.